Do niedawna uważano, że zimą powinno stosować się węższe opony niż latem. Obecnie specjaliści skłaniają się do zdania, że najlepiej używać takiego samego rozmiaru. Jednak w przypadku dróg położonych z dala od dużych miast i w miejscach, gdzie zalega obfity śnieg, warto używać węższych opon. Na korzyść ich stosowania przemawia lepsza przyczepność na śniegu i mniejsze ryzyko aquaplaningu. Minusem jest pogorszenie parametrów trakcyjnych auta, a przez zmniejszenie powierzchni styku z drogą pogorszenie hamowania na mokrej, zaśnieżonej i oblodzonej nawierzchni. Uważa się, że w przypadku opon zimowych nie warto przechodzić na węższe, kiedy rozmiar letni posiada szerokość bieżnika do 205 mm. Kiedy wartość ta jest większa, można rozważyć zmianę szerokości bieżnika na węższy, pamiętając jednak, aby zbytnio nie przesadzić. Parametry działania systemów takich jak ABS ustawiane są pod dedykowane ogumienie. Montaż niewłaściwych opon może spowodować nieprawidłowości w ich działaniu. W przypadku aut o większej mocy silnika zdarza się, iż czasem producent pojazdu homologuje opony zimowe nieznacznie węższe w stosunku do opon letnich. Sprawdź, co jeszcze warto wiedzieć.